Witam wszystkich, z tej strony Alloc, a to jest kolejny... No weź się bujaj z tą latarką. To jest kolejny odcinek.
No czekaj, bo muszę mikrofon poprawić.
To jest kolejny odcinek z B F A trójki. I jest ze mną jakiś cienias Adamek czy coś tam, nie wiem.
<laughs> Cienias, cienias. No dobra, zobaczymy, kto jest cieniasem. Cześć, cześć, witam was, widzowie.
No ty chamie, nie uciekaj mi.
Je, ty jeszcze żyjesz, ej! Nie wpa...
Ała, ała!
<laughs>
Ale skubaniec miał wyczucie, miał... Oj, aha, znowu dostałem.
A kurde, mnie też zdjął. Ale ty nie wziąłeś medyka, nie?
No, nie, ja mam tego, technika.
Kurde, byś mnie podnosił.
Nie wiem po co mi technik, ale ma M-kę fajną.
To byś sobie medyka wziął, to możesz podnosić ludzi. To się opłaca. O kurczę!
Ała! <laughs> Ej, ten sam chyba.
Czekaj, czekaj, podniosę cię, czekaj!
Co kutas. Nie, no dobra. On tu jest, uważaj, za ścianą.
Ja go zabiłem. Oj, mamy ogarniętego kolesia obok nas. Oczywiście nie mówię o tobie.
No jak to nie u mnie? No ja jestem ogarnięty, chłopie. Tam biegł koteczek, widziałeś go?
Mm. Tam, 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 no. No, chodź tu, chodź tu. O, dwóch!
Dwóch, no. Ajej.
Kurde, akurat dwaj wyszli, a ja.
Się wchrzaniłem do wody. Mam dwanaście procent życia tu.
A, aby się umyjesz. <laughs>
Z krwi, kur.
Ja też. A dawaj, flankujemy ich tutaj prawą stroną.
Gdzie jesteś? Aha, dobra, widzę cię.
No obok ciebie. Idziesz.
Ciach.
Tutaj masz apteczkę. Biegniesz. Co ty tam robisz?
Kampie.
<laughs> Nie ma przeciwników w tym kampinie. No to ma sens. Ma sens.
Przynajmniej mnie nikt nie zabije.
Oj, tu idzie z prawej strony.
Leżeć, gnoju.
Granat! Gdzie tam leziesz? Strzelasz w kogoś, czy co ty tam robisz?
No przecież zabijam ludzi, co ty?
Mm.
Co ty byś chciał? Czekaj, muszę się przeładować, bo mnie zaraz zabiją.
Bo mar- marnujesz amunicję chyba.
I... Czekaj, idę do, do tej drabinki. No, chodź tu.
<laughs> Ja tu już jestem, ten dopiero wchodzi.
A ja sobie lubię tak parkurem śmigać trochę.
Tak. Parkour, wejdź się drabinką. Parkour normalnie. Dobra.
No ta szczota gdzieś tu jest. Ej, on jeden jest we wodzie, tylko nie wiem gdzie. On tu gdzieś pływał sobie, wiesz?
No to osłaniamy tam, ja go tam gdzieś złapię. Ale...
O ile go ktoś nie zabił, ale raczej nie.
To nie widzę, dobra. Kicha tam z nim. Chodź tu.
No czekaj.
Biegniesz.
Biegnę jakoś za tobą parę metrów.
Weź wyłącz tą latarkę, to mnie oślepiasz, a nie ich.
To trzeba uważać.
O, cicho.
Coś tu... O, tył mamy, o, o!
Zabity.
Idziemy tam do środka? Oj, z drugiej strony, z drugiej strony, tam gdzie myśmy byli przed chwilą.
Gdzie jesteś? Cio.
Chodzili. Dobra, idziemy tam, idziemy, chodź. Chodź, kruszynko.
Kruszynko?
No to jest taka kruszynka. Jezu, jeszcze mi...
Nie pajacuj, nie biegaj tu.
Jeszcze mi miejsce, kurczę, zajmuje, nie? Dobra, o!
Aj, ten gnój uciekł.
Ile ich tu jest, ty?
No, trochę ich się tam zebrało. Latają jak...
Jak kaczki.
A, a ty suko! Dobra, prawie mnie zabił, ty.
Masz apteczkę. Gdzieś tam. Czekaj, apteczkę ci rzucę, bo co chwilę zdechniesz.
Ja już mnie leczy coś.
Dobra, to moje. Dobra. Fuck. Dobra.
Ty gnoju.
Ale ich tu jest, ty. O, mnie zaskoczył.
To jednak wyskoczył, ty.
Idzie, idzie tu, idzie. No, masakra. Ty żyjesz jeszcze?
No, no a co ty myślisz? Jak ja się ledwo wychylam, to co ty myślisz?
Masakra. Co tam do mnie strzelasz?
A zabił mnie. Nie, czemu ja to zlamiłem, ej? <laughs> Śmieszna akcja to była, nie? Czemu ty nie żyjesz?
Jak ja żyję, tylko nie możesz się na mnie odrodzić.
Aha, nie mogę się na tobie odrodzić.
No, bo to jest deathmatch.
Eee, to ty jesteś słaby.
Ej, popatrz sobie na statystyki, synu, synu, co?
Synu, ty. Oj, gdzie?
No, <laughs> ostatni, ale lepiej nie pokazuj.
Co?
Lepiej nie.
Ale mam przynajmniej jakieś trzy zabi- zabójstwa. Nie jest, nie jest tak źle.
Nie, nie odradzaj, nie odradzaj się, bym cię poniósł, no dobra. A nie, ty żyjesz. Drugi.
No raczej, no co ty myślisz?
No, no. Pokazywać główki. To się chyba z góry leciał, ale... Ja nie wiem, gdzie ten koleś jest.
Cio, bo tu one się respią tu. Przy tej ciężarówce.
One?
No one, te, te stwory.
Ja bym sobie musiał tutaj bliżej mikrofon dać, ale lepiej nie, bo będę tak krzykał, że...
Asysta z przygwożdżeniem, człowieku, kurde, ja tu rządzę.
<laughs> No, rzeczywiście.
Oni się tu, oni się tu respią, a ja ich od razu, kurczę, atakuję.
Co?
Biegają, biegają gdzieś tu.
Pim, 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 pim. Biegniemy, biegniemy.
Nie, ja sobie wolę pokampić.
Jest kosa! Piknie, piknie.
Za kosę jakoś więcej punktów zostajesz, czy co?
Ehm, nie tylko to taka satysfakcja jest, nie? Że ten... Takie jakby pokorzenie, coś w tym stylu.
Ty tam robisz coś?
Szkoda, że tu tych nie ma, tych czołgów i tak dalej.
No, na deathmatchu czołgów, no. Hop.
Przydałby się, chłopie, ale byśmy narobili.
No.
O ten suk. Nie wiem, czy go ktoś zabił, czy nie.
Ale ładna akcja. Dwaj kolesie w jednym miejscu stali, nie wchodzę i obydwóch.
A ci skąd się tu wzięli? Chyba się tu zrespili.
Oni teraz w środku są i to jest ich tam dosyć dużo.
Kurwa. Yy, I zaraz będę obok ciebie.
No ja tutaj wszystkich...
Pom- pomogę ci, <laughs> hehe.
A! Już za dużo chciałem, no.
Ty, ten jakiś nieśmiertelny był.
Nieśmiertelnego trafiłeś?
Czemu nie mogłem tu wejść?
Ten tam się wpakował, nie? Tylko wiesz, że tam się ciągle biegać.
Nie.
Tam jest koleś!
Już nie ma.
Aj, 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 aj. Ale kostium założyłem. Widzisz tam w lewym górnym rogu, jak masz czat? Co tam pisze?
No, to co?
Widzisz tam, Adamek?
Nie, tylko, tylko po prawej stronie często.
Aha. Ale po lewej też masz, jak ten.
Ło, to jest wyrzutni do mnie, co koleś.
Kurczaki. Dobra, gdzie jesteś? Chodź, bo to będzie strasznie ogarnięte.
Widzę Johnny'ego.
Dobra.
Aha, to jesteś gdzieś pode mną.
Dobra, dobra, jestem tu obok ciebie.
Ła, ła, strzelają.
Uważaj, tam strzelają! Masakra.
Podniesiesz mnie, czy nie dasz rady?
Tak. Chodź tu, chodź tu, bo tam strzela.
Bóg zapłać. Czekaj, no tak, teraz to ja się chwilę ruszyć nie mogę. O, dobra.
Z drugiej strony, kurczę, nie wiem skąd. Czekaj, podniosę.
Ło!
A nie żyjesz. Hu, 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 hu.
Zobaczę, co da się zrobić tutaj. Tutaj się nic nie da zrobić.
No tam zazwyczaj raczej nie.
O, apteczka.
No gdzie tam biegniesz?
Ła. No nie strzelaj do mnie, sorki, sorki, no już mi. <laughs> Co za ham.
Jak masz dobrze z tyłu, tył obstawiony, nie? <laughs> Ale zginął. Bym tam pobiegł, ale...
Ja chcę lepszy celownik, no.
Ktoś tam cię podnosi!
Już trudno, się sam podniosłem.
Kurde, nie ma amunicji. Bez kitu.
Bo jesteś noob.
Nie ma z czego strzelać! Dobra, idę sobie po amunicję.
Ja sobie idę gdzieś tu do wody.
Masakra, jakoś technika wziął, nie?
Co?
Że tę rybną broń wziąłem.
Ja wziąłem technika i, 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 se, i se biegam technikiem.
No ja wziąłem technika, znaczy od kolesia wziąłem, bo nie miał ammo już. Wszystko, wszystko strzeliłem.
Po pięciu ludzi zabiłem, ty. Człowiek.
No! Tutaj jak nie zaczniesz strzelać, to nie ma szans.
No, tutaj liczy się reakcja.
O, jeszcze tutaj widzę, ten ma jakiś, jakiś fajny pistolecik. Zobaczmy, co to jest.
Dobra, to to jest zbieram.
O, chociaż ma lepszy celownik, ty.
No często na takim poziomie to się bierze od kogoś, nie? Już później bronię. Ja też tak często robiłem, że jak widziałem, że koleś ogarnięty, to to... Ja tam miałem, szczerze mówiąc, kita. Przy tej mojej broni to tam sobie coś brałem. Ty nagrywamy u ciebie, to rzeczywiście wszystko idzie, nie? Jak będę nagrywał u mnie, to jak zwykle...
To jest, to jest tak zwany magiczny... O, znowu leżę gdzieś i plecy mi zrobił.
Aaaa!
Magiczny przycisk na, nagrywania to jest, wiesz?
No, no.
I tutaj, wiesz, wtedy jak nagrywasz, to już jest lipa. To mnie podniósł do jasnej cholery.
Dokładnie. Masakra i znów nie mam ammo, nie?
Kradną ci, czy co? Ła, no!
No i już cały drugi... O, zastrzelili mnie. dziesięć killi tutaj.
No i nic dziwnego. A, tam jest.
Ej, to nic dziwnego, to sobie popatrz na statystyki, gdzie ja jestem, a gdzie ty.
Aj, dostałem. Myślałem, że mi się uda.
Ale patrzysz na statystyki?
A leżącego ciężko trafić.
A no, niełatwo, a no. Zawsze, zawsze jak celujesz, to celuj w głowę. Bo tam najwięcej zadajesz.
<laughs> Zabity z pistoletu. Dobra, wstaję, bo...
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Chodź, idziemy razem.
No, ła, ła. No, leżałem i nie mogłem wstać jeszcze, ty.
Gdzie ty jesteś?
No, już, już, już jestem na starcie.
Coś tam jest. Z przeciwników. A! Cwaniaczek, cwaniaczek, cwaniaczek. Właśnie trzeba coś podłożyć pod mychę. Żeby tutaj nie było słychać tego szmerania. Ale nie strzelaj we mnie, co ty koleś.
Tam nasz biegnie.
Gdzie ty jesteś? Dobra, chodź tu! O dobra, idę za tobą.
Chodź, ten budynek całkiem przyja- przyjaźnie wygląda. No, albo nie.
<laughs> No nie!
Ale, ale, ale nie dla nas przyjaźnie.
No, tak jakby. Czekaj, poniosę cię. Dobra, jednak nie.
<laughs> Niesiesz... No to nie, to dobrze, bo ja sobie zmieniłem.
Dobra, dobra, dobra! Kurde, biegłem go.
Pistolsa se zmieniłem. Także jest spoko. Mam, mam, mam jakiegoś snajperka z jedenastoma nabojami.
No, no, snajp-, snajperem na normalu to ciężko, wiesz, raczej na hardkorze.
Ła, kurde. Ale log!
Aj!
Lubisz bieganie w miejscu?
Bieganie w miejscu. No czasami. Darmowy rowerek. Ile nas tu jest, nie? Masakra.
Ta, i, i tak mnie zabiją. Ze wszystkich nas zabiją mnie. Gdzie ta ciota?
A, skubany! Zobacz, jak nisko się schował, no. No ten, co ma M szesnaście. Spróbujemy M szesnaście.
A z... Ach!
Mnie, mnie to drażni ten celownik, nie? Naprawdę, no kurde, że też nie ma lepszego.
No to musisz strzelać, strzelać i strzelać.
Strzelam jak z wiatrówki, ty. <laughs> Co ty myślisz?
Tam ich jest. Pipi trochę.
Wiesz, ja mogę podnosić czyjeś bronie, nie? Tylko nie wiem po co. Bo i tak ją zaraz stracę przecież.
Bo mogę mieć lepszy osprzęt.
No! Co?
Chodź tu. Czekaj! Wstałeś!
No nie! <laughs> Stałem, ale mnie zdążył granat sięgnąć.
Aj, przed tobą, przed tobą! Aj!
Znowu mnie zrobił znowu?
<laughs>
Żart chyba, ty.
No bo ja cię znów podniosłem.
Wy mnie lepiej nie podnoście, ty. <laughs> Trzy razy mnie
To jest tak zwany niedźwiedź. Jesteś się podnosiły.
podnieśli mnie i, i znowu zginąłem. No nie, pierdykam. Wy to robicie specjalnie.
No!
Traktujecie mnie jak mięso armatnie.
<laughs> Ja też tak miałem. Nie martw się. Za jakieś sto dwieście godzin to już tak nie będzie. Jesteś gdzieś obok?
Chyba nie. I nie wiem, dlaczego miałem gościa na widelcu i go nie zabiłem.
Gdzie on tam biegł?
Noob ze mnie. Ała, ała. Po co do mnie strzelacie? Czy ja, czy ja wam coś zrobiłem?
<laughs> Nie, dlaczego oni tak strzelają, ej?
Ja tu jestem... Ja tu jestem tylko statystą, panowie.
<laughs>
O, plecy.
O Kyriuni.
<laughs> No co, no nie zgadzasz się ze mną?
No, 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 no. Ale rundka fajna, fajna bitwa, wyrównana. Ty, ale wiesz co, ty masz szczęście do tych serwerów, nie?
No nie.
Zawsze jak z tobą gram, to od razu znajdziesz jakiś fajny serwer, gdzie można pograć, nie?
Ej, no on był mój! A ten mi zabrał. Byłeś skurczybyku. No, on się tam będzie leczył może, co?
Gdzie jest?
Zapomnij, gościu. Ała!
Bang, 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 bang. Chodźcie, no chodźcie. Chodźcie do mnie.
Biegnę gdzieś.
<laughs> O Boże. A tu ma miejsce.
<laughs> To był jeszcze. Ale jakiś inny to był już.
A! A już mnie tu się... Julian P L mnie zastrzelił. Panie Julianie, bardzo nieładnie. Jest Alloc!
Jestem, ale zaraz mnie może nie być.
Właśnie chciałem powiedzieć trzy.
Wiesz, Alloc to jest rzecz nabyta. <laughs> Dalej, dalej. A nie!
Coś ktoś jest. Tam jest ten, no.
<laughs> Co ty kurwa wyrabiasz?
Nie.
<laughs> Nie każą mi iść gdzieś dalej, no. Wiedzą, żebym ich wszystkich pozabijał wtedy.
Tutaj. <laughs> O, o, no, no, jasne.
No chodźże tu go, no jeden.
Tam jest, tam jest coś, tam ktoś jest. Górola tam je widziałeś?
No.
<laughs> Ale biegnie. Aż ciekawości pobiegnie za nim. Tu jest. No i oczywiście kto go zastrzelił?
Jakiś noob. Jakiś farciarz.
sto dwa...
No nie świeć mi po gałach, człowiek.
On, on, on sto dwadzieścia ludzi, jest sto dwadzieścia, dwanaście ludzi.
Zabitych dopiero?
On miał.
A ja sześć. Adamek czterdzieści. Ty to dopisujesz chyba.
<laughs> Nie, jak to pisuje, jak ja tu... Człowieku już nie widział, jak ja tu wymiatam, nie?
Dopisujesz sobie, przyznaj się.
No. Chcesz, to ci podeślę tego moda.
<laughs> Hej, no tam biegnie gościu, nie widać go, czy co? O, zabity.
To jest taki specjalny mod, że jak zabijesz jednego, to może jeden punkt, wiesz?
Aha.
No. Dobra, biegnie jako pierwszy najwyżej.
A ciężko zdobyć taki mod? No czemu zawsze?
Ale no.
Ej, ma czterech ludzi, ma wokół mnie, strzela do mnie.
Czekaj, ja cię, ja cię podniesę, czekaj. No i po co stajesz?
Nie, no ja... Przecież ja nie, ja żyję, człowieku.
Aha. Tam ktoś leżał, myślałem, że znów ty.
No nie, wiesz co, ty już...
No i znów do wody, nie.
A ja cały czas tą wodą tak jakoś pływam.
Dobra, też sobie skoczę. Nie będę gorszy.
Płynę do następnej drabinki. Albo nie, bo tam jakiś koleś jest.
Tam je, aj, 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 no jest tam. Nie to jakieś ogarnie.
No nie bańczyk i to jeszcze jakiś kurde...
No, taki.
Strącacz. Ej, bo to zaraz skończymy, ty. U mnie. To zaraz u ciebie gramy.
No. I to będzie tak, że ty będziesz grał dobrze, a ja będę lamił.
No raczej. Wymienimy się potem.
<laughs> Ale już tak zrobimy? Następnym razem, albo nie, bo to też.
Aj, chyba tylko jednego mi się udało.
Ej, ty trzeba się dać, ej.
O, ktoś mnie ożywił. Piw, paf, mam pistolet. Wstawaj, wstawaj, gnościu. No.
No kurwa, ale to jest nie. Wstawaj, wstawaj, żołnierzu! Biegnij, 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 biegnij. Aaaa!
Zabiją nam jeszcze pięciu i po ptakach, ty przegrywamy.
No ja właśnie tutaj ratuję wszystkich, strzelam i ratuję i strzelam.
To wiesz co, to ja się, ja się schowam może, co?
<laughs> No to będzie chyba najlepsze, wiesz. A już mnie zdjął.
No nie!
A, kurczę, nie może.
Przegraliśmy.
A, ale bitwa zajebista.
O. Dobra, ale kończymy. Widzimy się w kolejnym odcinku i trzymajcie się, cześć. Zabiłem siedmiu! Jest, ale jestem bogiem.
Cześć, a ja ilu? Ja ilu?
Ty tam z dwóch czy trzech chyba.
Przypomnij. <laughs> No no.
<laughs> No, dobra, to trzymajcie się, cześć.
No na razie, cześć.